Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. Ten temat już znacie, ten też, ten też, ten też. Oprócz tego, że świecą się dodatkowe kontrolki, bo podłączyłem trzy panele 750 W łącznie, żeby też coś tutaj doładowywało, bo dzisiaj przyszły te nowe akumulatory.
100 Ah. Po co Wam pokazuję coś takiego prostego jak podłączanie akumulatorów? No bo coś takiego jak balanser aku, oczywiście firmy Volt Polska, z tego tytułu, że no po prostu jest najtańszy. 5-amperowy. Po co on jest? Po to, żeby wyrównywać napięcia na obydwu akumulatorach, które są w szeregu, i to jest bardzo fajna opcja. Ja zawsze się zastanawiam, dlaczego też producent samego akumulatora nie balansuje ogniw w akumulatorze ołowiowym. Niby one powinny być identyczne, ale wiadomo, że nigdy nie są. I to by też przedłużyło sporo taki jakby żywot akumulatora. No słuchajcie, tak jak mówię, 5 A prąd wyrównujący maksymalny, więc zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać tu w tej konfiguracji. Tutaj nie było tego, no ale te akumulatory to wiecie, to już tam wycyckane na maksa, one mają łącznie chyba, bo każdy z nich ma po 26 Ah, i czyli one tu w sumie powinny dawać tam 50 parę, a nawet nie dają 9 Ah łącznie pojemności, więc no to tak wymieniamy, no i tyle.
Słuchajcie, rozciąłem to, ja już muszę to sfilmować, bo w komplecie
widzę, że są śrubki z podkładkami, to duży plus. I styropian zabezpieczający. O, jeszcze jest, że nawet do 15 V można te akumulatory. Jakieś mają właśnie być ten WLR czy coś tam takiego. To się zwie technologia. W każdym razie słuchajcie, może dla kogoś się przyda. Podczas zakupu wpisz kod ZIMA, a otrzymasz 5% rabatu. Cały asortyment, słuchajcie, 5% rabatu ze strony inerge.pl. To tak przy okazji. Nie wiem, może dlatego, że pokazałem ich nagranie ostatnio.
Nie wiem. Całkiem wyglądają solidnie. Dobra, muszę znowu mieć dwie ręce, żeby tu wytargać to. Kochani, więc żeby was nie zanudzać, no to powiem tylko pokrótce, co zrobiłem tutaj, ze względu na to, że oczka i tak mam takie niestety małej mocy, więc połączyłem podwójnie kablem, czyli podobnie jak tutaj Volt Polska zrobił, tylko Volt Polska ma tutaj porządne te oczka, porządniejsze bynajmniej. Na razie to tak zostaje, bo tu duże jakieś prądy nie będą płynąć. I teraz w jakiej kolejności podłączałem. W tej instrukcji teoretycznie jest napisane, żeby podłączyć najpierw plusy, więc nie do końca to rozumiałem, bo dlatego, że wiadomo, jak tu jest plus, to tu jest minus, ale wtedy tu jest plus, bo tu jest minus. No więc właśnie w takiej kolejności starałem się podłączyć, czyli to najpierw skręciłem, był tylko ten czerwony kabelek od tego balansera, później biały kabelek dokręciłem tutaj. Zaświeciły się obydwie diody, ale tak żarząc ledwo. Podkręciłem później tu. Się tak zdziwiłem, że to ciepło, a to zimne jest bardzo. I ostatni podłączyłem minus i zaczęło migać, że w akumulatorze A napięcie jest wyższe. Ten balanser powinien balansować 20 mV według instrukcji. Oczywiście nie chcę być sceptyczny, ale instrukcje często nie opowiadały tutaj prawdy. Nie wiem, jak wam to pokazać jedną ręką, ale postaram się. W każdym razie tak. To jest teoretycznie akumulator. A nie, bo akumulator A jest od plusa. No dobra, zaraz zobaczymy. 1357 jest tutaj, z minusem, bo jest odwrotnie polaryzacja, a 1347 jest tutaj. No więc faktycznie jest te 10 mV różnicy. Sprawdzałem, że tutaj pomiędzy tym a tym jest 0,4. Ktoś dzwoni.
Telefonik zadzwonił i w międzyczasie oczywiście tutaj przestało to migać, bo to 20 mV powinno wykrywać różnicę. Jeszcze raz tutaj sprawdzimy. Czyli jest teraz 13,57 i 13,51. Zobaczcie, jak ładnie balanser to zbalansował. Oczywiście on jest tylko 5 amperowy, czyli nawet jeżeli ładujemy, powiedzmy, byłaby sytuacja, że 30 amper, to z tego, co ja rozumiem, to on robi na tym jednym akumulatorze, na którym jest wyższe napięcie, zwarcie do 5 amper. Tak ja to rozumiem, zwarcie, żeby tutaj napięcie trochę przytłumić, po to, żeby się podładował ten, bo tak działają BMS-y, wszystkie BMS-y zresztą od litowo-jonowych dokładnie na tej samej zasadzie, tylko prąd bilansowania jest mniejszy. Takie protektory widziałem, no ten kosztował 100 zł, 99 dokładnie, więc naprawdę cena rewelka względem możliwości. Natomiast zaraz tylko zobaczę, który jest akumulator A, czy ten od plusa, pewno ten od strony plusa. I też na to nie zwróciłem uwagi, więc to pudełko powinno chyba być odwrotnie.
Jeżeli miga, to znaczy, że napięcie A jest większe od napięcia B, a napięcie tego po lewej było. Aha, czyli chyba dobrze podłączyłem. Tak. No zobaczcie, ale A tu jest niby, że to od czerwonego. Dobra, to już w sumie dla mnie nieważne, czy A, czy B. Piszcie w komentarzach, jeżeli rozumiecie, o co tu chodzi, ale pewno będzie 50% na 50%, bo w instrukcji jest akurat, że od strony, <clears throat> tak jak pokazałem, tak, że jest AB, gdzie jest plus. Tak, czyli tu mamy czerwony plus, tu mamy czarny minus, czyli dokładnie tą skrzyneczkę powinienem odwrócić odwrotnie. I wtedy ten jest po prawej, niejako naszej stronie teraz jest A, a tamten jest B. Więc powinno to dać, że jeżeli A miga, a tak to robiło, to napięcie A jest większe niż B. No co nie było prawdą. Więc prawdopodobnie coś już tu jest, zobaczcie, chyba namieszane, albo ja źle rozumiem tą instrukcję. Poprawcie mnie zatem. Teraz właśnie tak ku udowodnienia. No na tym kablu połączeniowym zawsze będą jakieś straty, tym bardziej, że go zrobiłem takiego długiego. Lepiej jest zrobić tu krótszego i żeby działał. Natomiast w ten sposób sprawdza się, ile się traci. Tak? Czyli tutaj no teraz nie płyną żadne prądy, więc bym musiał odłączyć zasilanie. I tu wtedy się sprawdzi spadek napięcia, czyli podłączamy po jednej stronie kabla i po drugiej. No i mamy spadek napięcia. I będziemy wiedzieć, ile tu tracimy na tym łączniku. No więc tak jak jest teraz wszystko zasilane, wyłączę bezpiecznik. Przełączyło się. No tu widzicie, jakieś tam undervoltaż jest. Jakieś 59 V. Możemy zobaczyć, jaki tu jest spadek napięcia. No i teraz widzimy, że jest 6,3 mV, tak? Miliwolta. Tak, 6,3 mV. <clears throat> No, czyli teraz możemy też sobie zbadać prąd, jaki płynie, bo tutaj powinien niewielki prąd płynąć, tutaj nie pokazuje w ogóle. O, 10 amper. Tak, około 10 amper, tam pi razy drzwi. Więc to nie jest jakaś duża ilość. Tu nie powinno teraz płynąć nic. No wiadomo, że ten miernik nie jest zbyt dokładny, czy multimetr, jak to niektórzy mnie poprawiają. Dobra, więc włączymy teraz zasilanie solarne. Ładowanie solarne.
I zobaczymy teraz dalszą część, czyli przełączymy priorytet, że najpierw z paneli, a później żeby było z baterii, choć chyba to jest pod jednym obwodem właśnie, to jest problem tego inwertera, więc no nic się nie zmienia. Po prostu taka będzie różnica, że jeżeli włączę zasilanie w tej chwili z powrotem, to powinien zostać na właśnie na battery mode. No taka jest różnica. Więc znowu sprawdzamy, ile amper tu płynie. Czyli z akumulatorów teraz 9, tam było 10 prawie. A tutaj z solarów 1 amper. Tak. No więc brakujące 9 sobie dobiera. No ale nie ma w tej chwili słońca, że jest taka godzina, że to niestety tak wygląda. No więc co chciałem jeszcze przetestować, to to, że oczywiście ten balanser, no ale on zbalansował, czyli ile na tych bateriach powinno wytrzymać teoretycznie 100 amperogodzin przy 24 V, czyli 100 razy 24 daje nam 2,4 kWh, tak najprościej licząc, oczywiście to jest pojemność brutto, można powiedzieć brutto, czyli taka, która może faktycznie nie wyjść. Dobra, przełączymy ten pstryczek na priorytet z AC. Dobra. I te bateryjki niestety też sobie z AC ładuję. Więc to jest właśnie ten minus tej akurat wersji. No, zobaczcie, 15 amper. Więc tu mamy ładowanie już 7, bo na początku było 15. Balanser nam pokazuje, że znowu coś z A jest nie tak. Więc tu mamy 0,14, a tu powinien płynąć większy prąd, jeżeli no 0,2 ampera, czyli coś tam próbuje balansować. Natomiast według mnie, to jest tylko moje zdanie, to powinno być w ten sposób teoretycznie. Czyli że to jest akumulator A, a to jest akumulator B. Albo odwrotnie. No dobra. Niech będzie tak, jak producent w instrukcji zaznaczył. No, słuchajcie. Więc tyle <laughs> wyszło niestety znowu.
informacji. Tak to jest, jak jest, bez scenariusza przygotowanego wcześniej, tylko na pałę robione, no. Dzięki, na razie, hej. Słuchajcie, także na szybciku przypominam, bo przecież do końca lutego jest niedługo, bo ja to przesyłkę odebrałem 22 luty, a do końca lutego jest ten 5% rabatu przy wpisaniu zima, więc korzystajcie z tego, jak chcecie. Ja tam nic z tego nie mam, ale takie coś dorzucili tu. Inerge.pl. Tyle.